Cześć! Z tej strony Edyta Walęciak-Skórka, Twoja projektantka przyszłości. Zapewne znasz Paulo Coelho, znanego brazylijskiego pisarza i poetę, ale najprawdopodobniej nie wiesz o tym, że był kilkakrotnie przez swoich rodziców umieszczany w zakładzie psychiatrycznym. Umieszczany był tam z prostego powodu. On bardzo chciał zostać pisarzem, oni natomiast uważali, że powinien zostać inżynierem. Na szczęście postawił na swoim i dlatego w jednej z jego książek, mojej ulubionej w Alchemiku, można przeczytać mniej więcej takie słowa. Kiedy czegoś gorąco pragniesz, to cały wszechświat działa potajemnie, by udało ci się to osiągnąć. Ja wierzę w to z całego serca. Wierzę, że wszystko to, co spotyka nas w życiu, począwszy od tego, jaką budujemy relację ze sobą, jakie budujemy relacje z innymi, poprzez zdrowie, poprzez miłość, poprzez spełnienie, zależy tylko i wyłącznie od nas. I w to samo wierzyli Kahunowie, którzy wyznawali filozofię Huny. I właśnie o tej Hunie chcę Ci opowiedzieć zarówno dzisiaj, jak i przez kilka następnych dni. Ale czym właściwie jest ta Huna? Huna to naturalne prawa, jakie rządzą wszechświatem. To nauka, która jest praktyką. Tam jest wszystko spójne, logiczne, wszystko łączy się w całość. Tam nie ma miejsca na to, żeby były jakieś domysły, bo jedno wynika z drugiego. Wywodzi się ona z pradawnych nauk mieszkańców południowych wysp Pacyfiku. Samo słowo huna oznacza sekret albo wiedzę tajemną. To, co jest ważne, to ona była zawsze przekazywana z ust do ust. Nigdy nie została przez nich zapisana, bo Kahunowie nie znali pisma. Co jest jeszcze ciekawe, to to, że Kahunowie, a później Hawajczycy, zawsze komunikowali się w czasie teraźniejszym. U nich nie istniał czas ani przeszły, ani przyszły. I zastanów się teraz, jakby zmieniło się nasze życie, gdybyśmy zaczęli komunikować się tylko w czasie teraźniejszym. Co by było, gdybyśmy uwolnili się nagle od tego zamartwiania się o naszą przeszłość i lękania o przyszłość? Myślę, że byłby to bardzo ciekawy eksperyment. Ale wróćmy na moment do Huny. Chociaż jest ona oparta tak naprawdę o wierzenia ezoteryczne Kahunów, to cały czas jest aktualna. Co więcej, badania naukowe, i to nie jedno, ale tak naprawdę dziesiątki badań naukowych potwierdzają, że właśnie ta siła świadomości, bo ona jest jakby głównym narzędziem Kahunów, Nie tylko działa, ale każdy z nas ma do niej dostęp. My mamy pod ręką fantastyczne narzędzie, które możemy użyć. Co więcej, potwierdza się, że harmonia między naszym umysłem, między naszym ciałem a naszym duchem to najprostsza i najpewniejsza droga do spełnienia. A więc skoro już wiesz, czym jest huna, to warto, żebyś poznała pierwszą zasadę. A brzmi ona tak. Świat jest taki, jak myślisz, że jest. Jest to moja ulubiona zasada. Pewnie wiesz dlaczego. Jeżeli myślisz, że nie nadajesz się do prowadzenia firmy, jeżeli myślisz, że nie możesz stworzyć fantastycznego związku, jeżeli myślisz, że nie zasługujesz na miłość, że nie możesz schudnąć albo myślisz, że nie masz na coś czasu, to wszechświat zrobi wszystko, żeby tak się właśnie stało. Ale jeżeli zaczniesz myśleć inaczej, jeżeli pomyślisz, ja mogę prowadzić firmę z sukcesem, ja zasługuję na miłość, ja mogę tworzyć fantastyczne związki pełne miłości, to właśnie to otrzymasz od wszechświata. Jeżeli uwierzysz, że możesz ważyć tyle, ile chcesz, to wszechświat ci to podsunie. Jeżeli będziesz myśleć, że masz czas na to, co dla ciebie najważniejsze, to właśnie tak się stanie. Świat jest pełen obfitości i daje ci to wszystko, co jest dla ciebie ważne. A ważne jest dla ciebie to, o czym myślisz. Jest taki dowcip. Pewna zmęczona życiem kobieta wsiada do autobusu i zaczyna myśleć. Kurczę, mąż to stary złośnik, szef to dupek, przyjaciele to oszuści, praca jest beznadziejna, życie jest do bani. A anioł stróż stoi za nią ze swoim małym piórem i notesikiem i wszystko skrupulatnie zapisuje. I wprawdzie zastanawia się, dziwne te życzenia. Ale cóż, jeżeli tego właśnie pragniesz, to otrzymasz. Pamiętaj, cokolwiek myślisz o sobie i otaczającym świecie, to właśnie to otrzymujesz. Dlatego myślę, że na moje motto życiowe wybrałam takie. Szczęście to wybór, którego dokonuję każdego dnia. I tego właśnie Ci dzisiaj życzę. Żebyś zawsze wybierał szczęście. Żebyś zawsze wybierała szczęście.
Jeżeli uważasz, że ta wiedza, którą się z Tobą dzielę, jest wartościowa, to proszę, daj lajka, udostępnij, napisz komentarz, bo dobrem warto się dzielić. Dziękuję za Twoją obecność. Do zobaczenia. Cześć.